Piątek? Piąteczek? Dokładnie, piątunio, dzień dobry, witajcie na ranczu, drodzy widzowie. Dzisiaj piękna pogoda. 15 chyba, czy 16 stopni. Piękne niebieskie niebo, tam delikatne chmurki, popatrzcie, bardzo gdzieś tam delikatne. Więc kurczę, aż się chce żyć. Dzisiaj mam urlop, piąteczek, więc działam. No, mój piąteczek się wcześniej zaczął, przyznam się <laughs> szczerze, w środę się zaczął, ale nic. Dzisiaj działam, piękna pogoda, postaram się przemalować przynajmniej z dwa przęsełka kolejne. A co? A wam chciałem pokazać króliki, obiecane króliki, o których już chwilę temu informowałem, że będę to nagrywał, że pamiętam o waszych komentarzach. Więc dzisiaj zapraszam was na szybki przegląd młodych królików. Prezentuję pierwszą partię. To są maluchy. Co ty masz tu przy nosie brudne? To są maluszki akurat. Stań tutaj, o. To są maluszki po tej samicy, którą wam mówiłem, że ma takie fajne, grube uszy. I to mi się bardzo w niej podobało. I powiem wam, że te maluchy nie wszystkie, ale przynajmniej dwa powinny pójść w samicę. Wydaje mi się, że ta sztuka i być może ta. Zobaczymy, nie? One są gdzieś z trzeciego tygodnia stycznia, o te maluchy. No to tak 2 miesiące powiedzmy mają. 2? Dobrze mówię? Luty, marzec, kwiecień. 3, przepraszam. 3 miesiące prawie mają. Nawet nie wiem, czy to samce, czy samiczki. Wiecie, nie sprawdzałem na ten moment. Na ten moment jeszcze za wcześnie do nich sprawdzać. Maluchy jeszcze są takie, wiecie, nie foremne takie. Super. Dużo jeszcze po nich nie zobaczycie co i jak, ale już po uszach coś tam widać, nie? Natomiast tutaj to jeszcze takie są szczurkowate, jeszcze trochę za małe. A tutaj Wam pokażę króliki, które moim zdaniem w tym momencie na hodowli, jeśli chodzi o młode króliki, mają największy potencjał. One są z 1 stycznia. Termin był na Sylwestra, a 1 stycznia się wykociła samiczka. Oczywiście nie ma róży bez kolców. To jest samczyk, to jest samiczka. Króliki naprawdę już bardzo fajne. Ale popatrzcie, co jest z samiczką. Samiczka nie ma ogona i niestety wystawowo jest już skasowana. Zobaczymy, jakie młode będą po niej, bo naprawdę jest bardzo ładny król. Bardzo ładnie idzie i tutaj jest co dźwignąć, jest co złapać. Dosyć grubej budowy. Natomiast samczyk jest w pełni, że tak powiem, sprawny pod wystawy. I samczyk jak najbardziej, mam nadzieję, że w tym roku coś może zdobędzie.
To są w tym momencie, moim zdaniem, może ktoś będzie miał inne zdanie, natomiast moim zdaniem to są moje faworyty. Jeden faworyt, drugi to jest po prostu bardziej do celów rozpłodowych, ale śmiem twierdzić, że najpiękniejsze króliki z młodych, które mam w tym momencie. One są po samcu od pana Malinowskiego. Panie Malinowski, jeśli pan ogląda, to pozdrawiam serdecznie. Pana samczyk się bardzo ładnie spisał i naprawdę bardzo ładne mioty po tym samczyku są. Jak wam się podobają króliki? Oczywiście te króliki mają już swoją właścicielkę, która jest za kamerą w tym momencie. Pozwólcie, że ja wam zaprezentuję tą właścicielkę. Amelka, powiedz, jak się nazywają te twoje króliki?
Samiczka nazywa się Kusa, a samczyk Farma.
Farmo, tak? No, Amelka była tą fanką programu Farma i tak jej zostało i po prostu nazwała sobie Farmo <laughs> samczyka.
Tak.
Natomiast samiczka jest Kusa, tak?
Samiczka Kusa. Kusa.
Kusa. Powiem wam, genialna w dotyku sierść. Patrzcie, Miłoszek miał przygodę. Nie uśmiechaj się. Stań tak normalnie, nie mruż oczu. O, to jest skutek spotkania z Jasiem. Jak za szybko biegnie się w swoją stronę, a Jaś biegł do Miłosza, no to tak to wygląda skutek spotkania. No. Dobra, co wam mogę powiedzieć o tych królikach? W tym momencie jeszcze delikatnie, ale to bardzo delikatnie kostki czuć tutaj na zadkach, ale to się wyrówna.
Nie ma.
Maluchy jeszcze nabierają ciałka, więc to się wyrówna. Sierść bardzo fajna, mięciuteńka. Nie, nie trzesz ich teraz. Króciutka. Naprawdę jest bardzo fajny materiał pod wystawy. Zwłaszcza ten samczyk. No samiczka, tak jak wam mówiłem. Przez brak ogonka. Nie wiem, nie powiem wam widzowie, czy ona straciła ten ogonek. Czekaj. Z tej strony pokażmy. Czy ona straciła ten ogonek, że został odgryziony, czy po prostu od małego nie miała. Tego nie jestem pewien. Ciężko mi w tym momencie powiedzieć, co było przyczyną. Natomiast jeśli chodzi o materiał genetyczny, to naprawdę ciekawe okazy. Popatrzcie na linię głowy tego samca. O to mi chodzi. Czekajcie, niech ja go trochę tak tutaj... Stań maleńki. O. Teraz popatrzcie. Ciekawy, nie? Tu naprawdę może być coś ciekawego z tego samczyka. Mi się bardzo podoba ta linia głowy. Pokaż się mały, no. Widzicie, to tak z królikami to jest. Jak się człowiek, jak z dziećmi, jak się człowiek chce pochwalić, to nie wychodzi. O. Teraz było dobrze widać tą linię głowy tutaj. Bardzo mi się podobają króle z tym kształtem głowy. I tą linię będę chciał u siebie mocniej rozwijać.
No. Tak, proszę pana, tak, tak. Samiczka już ma bardziej smuklejszą głowę, a on ma, widzicie, taką pełniejszą. A tutaj widzicie samiczkę właśnie od tych dwóch moich najlepszych okazów. To jest ich mama. I ich mama wychowuje kolejne dwie sztuki. Ta samiczka ma to do siebie, że ona nie ma dużych miotów. Ona ma dwie, czekajcie, nie dwie, trzy albo cztery młode. Natomiast no, wiecie, jak to jest z młodymi. I przeważnie dwa się jej udaje odchować. To wyciągnie za cyckiem, to gdzieś, kurczę, przygnieciony. Nie ma dużych miotów. Maksymalnie chyba miała 5. Więc to jest samica, która ma małe mioty, ale naprawdę popatrzcie tutaj już. Tu też widać tą główkę u jednego i u drugiego króliczka. Też jest ta sama główka, też jest ta sama krzyżówka, czyli ta sama samica i ten sam samiec. I powiem wam, tą linię będę mocno rozwijał u siebie, bo bardzo mi się podoba zarys tej głowy. O, widzicie? Jałka, nie o tobie mowa. O. Tu akurat maluszki nie wiem jeszcze. Nie mam pojęcia, czy to samiczki, czy samce. Natomiast w obydwu przypadkach ogonki są. Trochę słabsze światło, bo jesteśmy teraz pod wiatą. Drodzy widzowie, no ale nie wszystkie chcę tak wyciągać z klat, tylko niektóre wam pokażę tutaj na miejscu. Takich maluszków nie będę wyciągał. Samica, powiem wam, nie jest genialna, bo ona dostała ocenę, patrzcie, 94,5 na wystawie w Kielcach, więc nie dostała super jakiejś ocen, ale bardzo ładne młode są po niej. I to jest właśnie to, co wam kiedyś mówiłem i uczulałem, że to nie jest tak, że kupicie dwa czempiony, skrzyżujecie i będą genialne króliki. Czasami po dwóch czempionach wychodzi taka padaka, że szkoda mówić. A tutaj samica może nie jest idealna, ale samiec dużo dobrych genów przekazał i miks wychodzi całkiem ciekawy. Tak jak już mówiłem, drugi miot i w drugim miocie znowu ta sama głowa i znowu ta sama fajna linia. Ja tak mówię, mam nadzieję, że wy to widzicie. Może dla laika może to nie być tak widoczne. No to miesiąc mają tak mniej więcej. Troszkę może więcej, miesiąc i tydzień, coś takiego. Natomiast jak pamiętacie, ta samiczka i druga jej siostra były w Kielcach i z tamtą drugą samiczką dużo, dużo ładniej wygląda, dużo lepiej się prezentowała, a dużo gorsze króliki są po niej niż po tej. Więc to nie jest wcale tak powiedziane, wiecie, że zawsze jest tak czy tak. Tutaj jest mama tych czterech królików, o których wam mówiłem na początku, z tymi grubymi uszami. To jest ta właśnie matka z grubymi uszami. I ona ma teraz swoje statko pięciu takich kindrusów.
Ona ma takie fajne, grube uszy. Nie jest to, to jest taka domena szarych królików raczej, nie? Takie otwarte, grube ucho. A tutaj u tej samiczki mi się udało. Nie jest za bardzo długie to ucho. Ona nie ma długiego ucha, ale ma fajne, grube. Nie pamiętam, jaką ona tam notkę dostała w Kielcach. Już nie pamiętam. Tamte niedługo będą właśnie do tatuowania króliki. No, prawie 6 tygodni. Niecałe 6 tygodni te maluchy. To jeszcze są w tym takim, w tej takiej sierści dziecięcej, nie? Taka nastroszona. Ona jeszcze wypadnie i zmieni się. Więc te kolory to są jeszcze takie, nie do końca takie, jakie będą. Samica troszeczkę, wiecie, ona teraz jest na karmieniu, to ona się tak nie prezentuje super. Ale fajna trusia, spokojna. Tutaj znowu samiczka z młodymi. Ta samiczka to akurat jest samiczka, to nie jest ode mnie samiczka. Ta jest od pana Łukasiewicza. I właśnie tutaj jest taki ciekawy miks. A samczyk jest od pana Malinowskiego. Czyli pan Łukasiewicz, pan Malinowski. Zobaczymy, co tutaj wyjdzie. Ale też maluchy są w tym takim, w tej sierści jeszcze dziecięcej, więc ona taka nastroszona jest. Ona nie jest taka gładka, ona jest taka, widzicie, to jest taki meszek. To nie jest, to nawet ciężko okrywowłosową nazwać, to jest taki mech jakby, nie? Ładna samica, długa, popatrzcie. Tylko też na wilince delikatnej, więc ona tak się nie prezentuje. I maluchy też jeszcze tej sierści nie mają takiej, jaką bym chciał, żeby się prezentowały ładnie. Ale to wszystko, wiecie, to jest kwestia czasu. Tutaj kolejne maluchy. Te znowu. Kurczę, nie pamiętam, kiedy one były. One były z początku chyba stycznia one są. Musiałbym sobie w notatki zerknąć. A, myślicie, że jeść będzie, tak? Już szukacie. Zaraz damy coś jeść. To są samczyki akurat, więc wszystkie odłożone tutaj w jedno miejsce. I tu mam jeszcze takie... I kto wie, czy tych maluszków nie będę miał na sprzedaż, tak żeby wcześniej sprzedać. Tutaj jest krzyżówka, którą no niekoniecznie chcę iść w tą krzyżówkę, więc coś z tych maluchów będzie do sprzedania. Coś może zostawię, bo ten chyba zostanie z tymi uszami takimi ładnymi. I być może ten, natomiast te trzy z środka prawdopodobnie będą na sprzedaż.
To jeszcze zobaczymy, nie? Drodzy widzowie, i tak by wyglądał szybki przegląd. To naprawdę szybki przegląd. Wierzcie mi, słabe tam mam oświetlenie. No kurczę, jak zrobię tą piękną królikarnię, taką jaką mam wyśnioną, to wtedy będziemy przeglądać po kolei klatka po klatce. A tutaj, no to kurczę, słabe oświetlenie. Nie chcę tych królików tak wynosić i biegać z nimi tam i z powrotem, więc te najładniejsze wam pokazałem, natomiast resztę, no to nie będę prezentował, bo czasami nie ma się też czym pochwalić, to wiecie. Powiem tak, każdy hodowca też ma jakieś swoje tam sekrety, nie? Więc ja też nie zdradzę wam wszystkiego. Jest jak jest. Wszystko zobaczycie na wystawach, czy się uda, czy nie. Tak jak widzicie, w tle Bociuś jest. Nie wiem, singiel, nie singiel, nie wiem, już ich nie rozróżniam, naprawdę. Za dzisiaj dziękuję, trzymajcie się i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!